Hello, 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 witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Miłosz Chrobak z tej strony, witam. Dzisiaj sobie zrobimy trening na padzie w tempie 65, ale będą to konkretne zagadnienia, bo będą to paradidle, paradiddle pojedyncze dokładnie i akcenty na tymże paradidlu. Jak to powinno wyglądać? Moi kochani, akcenty na paradidlach generalnie ja to sobie zawsze przerabiam z uczniami w momencie, kiedy mamy przerobione już te takie podstawowe granie paradidla, nie? Czyli jak już uczeń ogarnia paradidla i wie, jak się go gra, prawda? Wie, która ręka jest po której ręce, co, kiedy, jak wypada, wtedy dopiero za tego paradidla mogę się wziąć, bo jeżeli uczeń nie ogarnia i nie łapie, że to jest prawa, lewa, prawa, prawa, lewa, prawa, lewa, lewa i że trzeba to grać nie myśląc o tym, że to są dokładnie te ręce, no to tutaj na te akcenty nie ma miejsca, bo o ile akcent na pierwsze uderzenie faktycznie tak wygląda, o tyle już na drugie sticking się zmienia, więc jest to takie troszkę właśnie tutaj wymagające. Dobrze. Drodzy Państwo, szanowni, rzeczy, które musimy mieć na sali w momencie, kiedy sobie ćwiczymy, czy to będzie pad out, czy to będzie ćwiczenie na zestawie, na werblu. Pamiętajcie o piciu, pamiętajcie o metronomie, bo będziemy sobie ćwiczyli w konkretnym tempie, w tempie 65 i zrobimy sobie to szesnastkami. Szesnastkami jest to najłatwiej zrobić, więc uważam, że szesnastki to jest najfajniejsza rzecz. Więc ja generalnie też uczniom zawsze mówię, jeżeli chcesz grać płynnie już dalsze moje lekcje, czyli akcenty na paradidlach, na jedynkach, na dwójkach, na trójkach, rolki, paradidle, didle, to ogarnij wartości. I to nie tylko te wartości z gatunku ćwierćnuta, ósemka, szesnastka, 32. I ja jestem jeszcze zwolennikiem 64, chociaż jej się rzadko używa. Tylko ogarnij też, mój kochany, triole, sekstole, czyli te takie bardziej niecodzienne wartości. Nie te kwadratowe, tylko te wartości, które generalnie są już troszkę bardziej skomplikowane. Ok? I dopiero jak to mamy, to się możemy wziąć za ćwiczenie. Butelka wody, pamiętajcie, to jest podstawa, sam się jeszcze napiję przed treningiem.
Najlepsza woda. Kropla Beskidu. Pałki w dłoń. I pamiętaj, że ty teraz nie możesz gadać. Ty masz teraz pad out. Ty masz teraz czas dla siebie. Tylko i wyłącznie, który generalnie jest twój. Nikt nie ma prawa ci go zabrać, ty masz prawo potrenować. Bierzemy klika i najfajniej się osłuchać. Mieć klika koło siebie. Osłuchujemy się z tempem, dobra? To jest tempo 65. I możemy sobie na rozgrzewkę pograć jedynki ćwierćnutami przez minutkę. Taka moja rada. Potem spróbujmy zagrać jedynki przez chwilę też szesnastkami, żeby się upewnić, czy rozumiemy pojęcie szesnastek. I bardzo fajna rzecz, bardzo przydatna to jest w ogóle nucenie ćwiczeń, czyli umiejętność po prostu nucenia tych wartości. Ta, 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 ta. Dobra? Czyli nauczmy się po prostu nucić te szesnastki. Jeżeli ktoś nie umie ich tak dobrze wyliczyć, to pamiętajcie, że jeżeli umiecie wyliczyć ósemki, to wystarczy je dwa razy przyspieszyć. To też działa w drugą stronę. Przyspieszyłem w ogóle chyba do 67 BPM, ale dobra. Zaraz to ogarnę, dobra. Już zaraz to zmienimy.
Do tempo 90 też przyjdzie czas, ustawiamy sobie 65, tak? To już jest tempo 70, więc my sobie ustawimy tempo 65. Dobra. Mamy to tempo, więc skoro już mamy tempo 65, to teraz bardzo ważna rzecz. Kolejna, zanim zaczniemy. Trzymanie pałek. Pałki trzymamy luźno, tak żeby pałka mogła się wiele razy odbić od tego pada i cały ruch jest z nadgarstka. Ja najpierw unoszę górę, unoszę nadgarstek, czyli jakby pałkę, główkę zniżam do pada. Ja nie unoszę tej części pałki, nie robię czegoś takiego, tylko tą część pałki, dobra? Czyli uderzam jakby z nadgarstka. Teraz w tempie 65 możemy sobie zacząć grać paradiddle szesnastkami. Szesnastki to są 4 uderzenia na jeden klik, tak? Czyli będzie raz i dwa i trzy i cztery i. I najpierw ogarnijmy sobie sticking. Sticking na pierwsze uderzenie. Będziemy wszystko grali od prawej ręki, dobra? Prawa, lewa, prawa, prawa, lewa, prawa, lewa, lewa. Czyli jeżeli umiecie grać paradiddle bez akcentów, to jest dokładnie właśnie ten sticking. Tak? I teraz gramy od prawej, z tym, że pierwsze uderzenie gramy mocniej. Więc jak zrobimy sobie najpierw akcent na prawą rękę, to potem akcentuje lewa ręka. I ja wiem, że dla niektórych to jest trudne. Dla mnie trudniejsze są akcenty z prawej ręki, więc z lewej ręki mam ułatwienia. No i zobaczmy. Tak to brzmi bez klika.
Dobra? Czyli uderzam ten akcent po prostu mocniej, takim nawet pseudo rimshotem, chociaż na tym padzie to o ten rimshot ciężko, ale już na przykład tu. Tak? Czyli gram generalnie akcent mocniej. Poleciały mi ze schoweczka splasze. Lepiej trzeba będą małe, małe splaszki. Dobra. Już są w bezpiecznym miejscu. Więc trzymam pałki luźno, tak? Słyszę, jak one mi się ocierają, tak żeby te akcenty robić wygodnie. Trochę tutaj rezonują te splasze, ale dobra. Już nie będę ich poprawiał teraz. I proszę Państwa, odpalam klika i gramy ten sticking od prawej ręki. Prawa, lewa, prawa, prawa, lewa, prawa, lewa, lewa. Dobra? Kurde, trochę mi to przeszkadza. Więc ja je zrobię w bardziej bezpieczny sposób. Teraz nie powinny już tu. Dobra. Więc gramy ten sticking prawa, lewa, prawa, prawa, lewa, prawa, lewa, lewa od pierwszego, z akcentem na pierwsze uderzenie. I znowu szesnastki. Tipi, tapa, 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 tipi.
Pamiętaj, staraj się oddychać. Dobra. I teraz mała moja uwaga, jeżeli już to sobie zagrałeś w tym tempie, spróbuj przyspieszyć o 5 BPM, ale zostawiając szesnastki. Dlaczego? Ja osobiście uważam, że najlepiej uczyć się szybko. Czyli tworzyć sobie w mózgu chunki. Ja jestem zwolennikiem tej metody nauki gry na perkusji, bo uważam, że na przykład szukanie dobrej techniki grania jedynek, takiej naturalnej, prawda? Ja wiem, że są od tego odpowiednie techniki, że gramy tutaj z nadgarstków i palców, nawet grając tak, staram się nie używać, chociaż czasami sobie gdzieś tam pomogę palcem, ale raczej od po prostu wskazującego palca odbijam tylko lekko pałeczkę, nie gram całym palcami, gram nadgarstki, tak? I mam tak dobrze rozwiniętą technikę nadgarstkową, że ja nie potrzebuję palców, nie gram palcami, chociaż z prawej ręki dwójki zdarza mi się grać palcami i to jest dosyć naturalne, tak? No to tworzenie sobie chunków w mózgu jest najlepszą metodą na naukę gry na perkusji, moim zdaniem. Czyli jeżeli ja chcę zagrać szybko jedynki i mam pierwszy raz pałki w dłoni, to próbuję co najmniej przez chwilę zagrać czując luz, nie czując takiego oporu, prawda? Jak znajdę to komfortowe ułożenie nadgarstka, to będzie mi dużo łatwiej grać poprawnymi technikami. Ja to staram się zawsze też wprowadzać swoim uczniom w krew, żeby szukać właśnie technik poprzez eksperymentację, prawda? Też trzymanie pałek. Trzeba ją po prostu chwycić tak, żeby było wam wygodniej. Dopiero potem szukamy jakichś dobrych technik. Ja wiem, że to jest ciekawe podejście, ale ja je respektuję i uważam, że jest najlepsze. Sam się tak uczyłem grać na perkusji, bo w większości jestem po prostu samoukiem.
I dochodziłem sam. Teraz mam już nauczyciela, ale staram się z nauczycielem przerabiać wiedzę, którą mam, tak, i dowiadywać się tego, co potrzebuję i tego, co nie dam rady ustalić sam. Bo to nie jest tak, że ja grając na perkusji już u Olti koncerty i grając, można by powiedzieć, trochę zawodowo, przestałem ćwiczyć, bo granie na perkusji jest takie, że rozwijamy się cały czas. Na przykład mi cały czas nie chcą iść akcenty szybkie w jedynkach na prawą rękę, czyli nie mogę zagrać, nie umiem jeszcze. O, wyszło nawet, ale generalnie nie umiem tego zrobić z takim tak bardzo naturalnie, komfortowo, cały czas to gdzieś tam ćwiczę. Więc spróbujmy teraz zagrać to szybciej. Prawda? Czyli chcę poczuć, że tego paradidla z akcentem na pierwsze uderzenie gram płynnie. To teraz akcent na drugie uderzenie. W akcencie na dwa sticking się zmienia, ponieważ to są cztery jedynki, właściwie trzy jedynki i dwójka. Zobaczmy. Prawa, lewa, prawa, lewa i tutaj już będzie dwójka, bo zaczynam od lewej. Lewa, prawa, lewa, prawa, i znowu prawej, prawa, lewa, prawa, lewa i od lewej, lewa, prawa, lewa, prawa. Więc spróbujmy. Dobra? Więc po prostu robi nam się dwójka na łączeniu jakby taktu. No i spróbujmy ten akcent zagrać na dwa. Znowu szesnastkami. Tipi tapa, tipi tapa, tipi tapa, tipi tapa.
Potem powtarzamy procedurę grania tego oczywiście szybciej. Natomiast ja w tym momencie już nie będę pokazywał tego, że można zagrać szybciej, można. Czyli gramy pewnie, że tak. Jeżeli chodzi o kolejną rzecz, to jest to łyk wody teraz i zrobimy sobie akcent na 3. Dobra. W akcencie na 3 to jest jakby paradidel, tylko że od tyłu. Czyli najpierw gramy dwójkę z prawej i dwie jedynki z lewej, to będzie z akcentem i z prawej. Dobra? Czyli to też nie jest jakieś bardzo skomplikowane. Dwójka z prawej, jedynka i jedynka. I znowu ważna rzecz. Akcenty gram mocniej po prostu nadgarstkiem. Ja nie gram na werblu, że chcę uderzyć rimshotem, chociaż można zagrać to w glow. Tak. Ale na razie ćwiczymy też granie nadgarstkami, więc staramy się zagrać po prostu mocniej tutaj nadgarstkiem. Tym. Dobrze, moi kochani, więc akcent na 3 znowu powinien wypaść nam na lewą rękę, tak? Więc pierwsze, jak będziemy zaczynać od prawej, wypadnie na lewą rękę. Ja, żeby ułatwić Wam trening ten, to zawsze kończę, jeżeli zaczynam od prawej ręki, kończę na prawej ręce. Dobra, więc prześledźmy sobie może sam sticking, jak on będzie wyglądał. Będzie wyglądał tak, że będziemy mieli dwójkę z prawej, akcent na lewej, jedynkę na prawej i potem dwójkę z lewej, akcent na prawej, jedynkę na lewej. I to się będzie zapętlać. Więc mam nadzieję, że generalnie rozumiecie, o co chodzi. Że to jest właśnie ten sticking.
Dobra. No to pałki w dłoń. I tu, żeby ułatwić wam życie, zagramy ósemkami. Dobra, bo szesnastkami się da, czyli robimy i ci, którzy umieją, grają to ze mną, a ci, którzy nie, grają to ósemkami. Bo ten akcent jest trudny. Zagram to raz chwilę ósemkami. No, to szesnastki. Paradiddle, paradiddle, paradiddle. Dobra. Mamy ten akcent na 3. I akcent na 4 to będzie tak naprawdę dwójka w środku, czyli grając od prawej będzie prawa, potem lewa, potem lewa i potem prawa. I potem znowu lewa, prawa, prawa, lewa. Dobra. Akcent na 4, czyli mamy jedynkę z prawej, dwójkę z lewej, jedynkę z prawej, jedynkę z lewej, dwójkę z prawej, jedynkę z lewej. I znowu to samo, co mówię, luz. Cały czas. Pałki luźno w dłoni. Musiałem się poprawić, bo się wywaliłem.
I teraz, jeżeli będziemy to grali i płynnie zmieniali te akcenty, czyli grali to dwa akcenty nam wyjdą po sobie i sticking wróci do zwykłego stickingu. Więc mam nadzieję, że ten trening ze mną na padzie trochę Wam dał, troszkę rozjaśnił. No jest to niesamowity trening, który mi na przykład osobiście bardzo, bardzo, bardzo pomógł. W sensie dużo dzięki temu treningowi się nauczyłem, bo paradiddle i akcenty na nich to jest super rzecz. Oczywiście Ty możesz to obejrzeć kilka razy zawsze, możesz sobie do konkretnego fragmentu wrócić, możesz zwolnić ten filmik, albo możesz na własne potrzeby ćwiczyć wolniej. I z tych 65 przeskoczmy na 70, potem na 75. I tak właściwie przechodźmy po prostu po tych prędkościach, aż na przykład dojdziemy sobie do 160, 170 bpm. To jest takie tempo, w którym ja na przykład już muszę się troszkę bardziej skupiać na tych akcentach, ale już na przykład przy 200, 210 bpm, no to te pomyłki się zdarzają. Chociaż jak było widać, też się mylę, nawet grając te paradiddle czasami w tempie 65, tak? No bo jednak to jest zmiana stickingu, gdzie ty myślisz raczej paradiddlem zwykłym i nagle ci zmienia sticking i tak nie do końca wiesz, co masz zrobić, więc to jest takie miejsce, gdzie ja troszkę wymiękam i czasami jeszcze muszę się bardziej skupić, ale oczywiście wszystko jest do poćwiczenia. W następnym treningu zajmiemy się dwójkami, akcentami na dwójkach. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko, życzę powodzonka. No i dziękuję Wam za lekcję. Wyłączmy nasz metronom. Nie działa, wyłączamy, odkładamy pałki na bok. No i to był taki trening na padzie. Cześć!